Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam na kolejny odcinek Hogwarts Legacy, czyli Dziedzictwo Hogwartu. Moi drodzy, kontynuujemy sobie naszą dalszą rozgrywkę. W ostatnim odcinku nauczyliśmy się kolejnego zaklęcia, jakim jest Expelliarmus. E, teraz mamy przed nami misję zielarstwa i właśnie zmierzamy też na tą lekcję. Myślę, że to nie będzie najbardziej interesująca e, misja, e, lekcja spośród wszystkich możliwych, natomiast no, musimy ją zrobić i porozmawiać o gryzących cebulach, tak jak teraz sami widzicie.
Good morning, Professor Garlick.
How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class.
Um, um, uh,
A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? <laughs> First, let's protect our ears. Hmm. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid.
No bardziej, bardziej. Ja chyba mam wrażenie, że najbardziej nas oszołomiła spośród tych wszystkich pozostałych.
All right then. Splendid work, everyone!
Now, for our next task, we'll be planting Dittany at our...
Hmm. I wonder if hippogriffs like not.
Yes, Professor.
First...
Mm, mm, pierwsze zajęcia ciężko złapać, jak funkcjonują. Bardzo było miło.
Actually, I enjoyed it. I couldn't help.
How kind of you. Now, as I mentioned, next we'll be planting...
I already have some, Professor.
You visited the Magic Neep. Wonderful. Uh, I've arranged for you to have your own pot. Plant the seeds there now, and you can return...
Dobra, czyli co musimy sobie teraz zasadzić?
About my star thistle.
To podejrzewam będzie troszeczkę sobie rosło. Mała donica.
Properties make it a vital ingredient in the potion, as you all should know from Professor Sharp's class.
Odblokowano stół zielarski. Dyptam. Czas wzrostu dziesięć minut. Ciekawe. Dobra.
Well done! Once it can be harvested, you'll get to know the recipe.
Do eliksiru wigenowego poinformuję o tym profesora Sharpa.
Now, what say we branch out?
Super.
Introduce you to a... You'll find that some plants are better suited. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on.
Yes, Professor.
Come back and see me when you're finished.
Dobra, no to tutaj to sobie rośnie. Coś tam mówiła o jakiejś kapuście.
Hello.
Ale, ale...
Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you.
Idź do drugiej szklarni, dobra.
I'm Leander. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way.
Excuse me?
Your duel with Sebastian!
Gałązka rdestu ptasiego.
That he's jealous. <laughs> Thinks he's really good.
Weźmy to sobie. Nie wiem, czy ktoś to sadził, czy nie, ale, ale już jest moje w takim wypadku.
Beat you out by a snot of it. Here we are. Home of the...
Mm.
Go on. Grab a few of those. Now, see that dummy?
Jest kapusta.
Just toss the cabbage.
Weźmy ją sobie całą.
They'll do the rest.
I zaatakować. Dobra, przytrzymaj tab i naciśnij, aby otworzyć menu podręczne. Okej, następnie naciśnij tab, by użyć swoich przypisanych wspomagaczy.
Look at that. They'll chomp anything to get their uh, mouths on.
A, takie buty. Dobra.
Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out.
I manekin is dead.
Did save her the de-gnoming, but they left the potted daffodils in tatters.
Fajna kapustka, fajna, fajna. Nie wiem, czy musimy z nim rozmawiać, czy też nie, ale chyba i tak będzie taka potrzeba.
I'm sorry. Garlick said she wanted to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those chi- vicious little bastards, aren't they? Uh, not saying you can't go it alone, but
I suppose they could prove useful at...
it's chaos out there. Dogweed and Deathcap has more of them. You get the idea. Anyway, we... Take your time. I'll see you back in class.
Dobra, no to super. Co tu mam jeszcze? Liście malwy. Liście dyptamu. Dobra, fajnie, no to to fajnie, że możemy sobie też zbierać te rzeczy. O, strona przewodnika, widzicie? Mm, mm, mm. I tu już więcej nic nie mamy.
Wróćmy do klasy.
Can't imagine how inconvenient.
And with that helpful reminder as to why you should always wear our dragon hide.
Czy my tutaj coś jeszcze znajdziemy? Ciekawego? Chyba nie bardzo.
I suppose I'll let in here.
No nic, dobra. O, tutaj coś mamy.
Terribly sorry, Mister Crampton.
Liście dyptamu. Mm, mm, mm. Dobra. Profesor Garlick.
I tended to the Chinese.
Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too. And good, as you do seem to be quite...
Thank you, Professor.
Szczerze mówiąc tak, już chciałem nacisnąć tą pierwszą opcję, ale no niekoniecznie
Uh, looking after plants isn't all that
I think you'll come to see that the fruit is well worth the...
interesuje mnie to.
Huh. Well, I suppose...
Dobra, no i mamy ukończoną misję zielarstwa. Nasiona dyptamu. Jeszcze tu mamy sześć minut.
Relishing their new pots.
E, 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 także tu na razie z tym nic nie zrobimy.
Only cost me my
Wyjdźmy sobie tutaj na główny dziedziniec i co my mamy dalej? Brak dostępnych historii. Widzicie, zrobiliśmy wszystko to, co mieliśmy. Troszkę tego było, ale udało nam się to zrobić. E, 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 I teraz co? No teraz nic. Wejdźmy sobie w wyposażenie. Czy my tutaj mamy coś nowego? Uchwyty różdżek. Mm, mm, mm. One nam nic nie dają. Są, bym powiedział, tylko takim, no, uchwytem. Ja bym sobie ten uchwyt wziął, jak na razie. Wejdźmy do głównego menu. Co my tu mamy? Wyzwania. Tutaj jeszcze nic nie mamy. Dopiero coś tam się nam zaczęło. Misje. Tutaj coś odebraliśmy. No i tu już w sumie też nic. Dobra, wejdźmy sobie w wyposażenie. Aha, no i co? I gdzie to jest? Chyba że to nie chodzi o odebranie tego, tylko nie wiem w sumie o co chodzi. No nic, dobra, nic więcej tu nie wymodzimy. Mamy kolejną misję. E, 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 e. Co my tu mamy? Zajęcia z eliksirów. Dobra. E, e, e. Odznacz misję, zlokalizujmy to na mapie. Jest to stosunkowo niedaleko tutaj, ale będzie nam bliżej z pracowni wróżbiarstwa.
Handy resource indeed, your field guide. I most
Mm, idziemy na eliksiry. Oj, chyba nie tędy. Troszeczkę niżej. Kurde, no to nie tak blisko w sumie. Trzeba zejść na dół. No ale i tak bliżej pewnie niżeli z tej pracowni zielarstwa. Więc nie ma co narzekać. Hop.
There be Aurors or someone from the Ministry guarding the school after the incident?
Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is.
Rozpocznij.
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mister Thakkar, can you tell us why this particular potion might come in handy?
Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries.
It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
Dobra.
Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous.
No i co? I chyba mamy to, nie?
I see most of you have not forgotten how to stir. Hmm. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct?
Yes, sir.
Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones. Others, however, may be harder to obtain, and will come and see me when you've finished brewing.
Dobra, czyli musimy uwarzyć e, eliksir Endurus, e, jaja po, e, popiełka i futro mrocznego wilka.
My parents considering moving me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion.
Sharp's.
Nie chcę z tobą gadać. Dobrze słyszałeś.
I did say that.
Brilliant! You... I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley.
Pleasure to meet you.
She's my aunt. Listen, I'm just missing one tiny last ingredient that will add that.
I suspect that's where I...
You're as clever as I simply need.
Dobra, wezmę, wezmę ci to pióro.
I'll get...
I assure you, wait until you...
Oj, chłopie, chłopie.
Keep your...
Revelio.
Jest pióro. Jest, są jaja. Dobra.
A well-prepared witch or wizard always has a few potions on.
Here's the form.
Trzymaj te pióro, chłopie, i nie mieszaj mnie już w swoje tam ciemne interesy.
Proficiency in potions are two things that cannot be rushed.
Standardowo, mm, nie, odblokowano stół do eliksirów.
Patience and be thorough.
Dobra. E, I co? Mamy eliksir Endurus. Wzmacnia obronę osoby, która go wypije, pokrywając jej ciało twardą, kamienistą skórą. Czas ważenia trzydzieści sekund. Dobra. To niech się tutaj to waży.
And now we add mallow sweet.
Revelio.
My może znajdziemy coś ciekawego.
What's happening? Wait, it's not supposed to...
O kurde, ale chłopie, ty bogaty jesteś, panie profesorze.
Ah!
Tam jest jakaś skrzynka, pójdźmy sobie tam.
Dragon dung! What happened?
Dobra, tu nic ciekawego nie dają.
What now, Mister Weasley?
Wróćmy, powinniśmy go mieć.
Sorry, Professor.
Endurus, super. No i teraz wracamy do profesora, tak?
That'll be points for Gryffindor, again.
Jak mam na myśli?
Mister Weasley did not do this on his own.
Tak.
His accomplice will answer to me as well.
I brewed an Edurus potion as you...
No właśnie, widzisz.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mister Weasley brew chaos.
I'm not sure what you're talking about, Professor.
Nie wiem, co pan ma na myśli.
You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your... As for the work you did today at your own cauldron, I confess I was skeptical given the advanced nature of this class.
I'm glad I was able to meet your expectations.
In addition to having a solid grasp of how to pay particular attention in herbology. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot... That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed.
No i fajnie, mamy ukończoną misję zajęcia z eliksirów. Dostępna jest nowa misja, a w niej nie ma nic. <laughs> No i co? Gdzie ta misja? Chyba jeszcze nie zaskoczyło. Dobra, wyjdźmy może stąd. I coś powinno tutaj ruszyć w końcu. No właśnie, zgrzytek.
Scrope knows about the old
Zgrzytek, zgrzytek, znajdź zgrzytka. Ostatnia nadzieja zgrzytka. Śledź misję, zlokalizuj na mapie. O matko, gdzie to jest?
A nie, dobra, to jest tutaj. No to w porządku, to nie mamy daleko. Dowiedział się o twojej książce, czy czegoś w niej brakuje. Zgrzytek sądzi, że otwarta rozmowa może być niebezpieczna. Zostawi kolejną notatkę za mostem pośród kręgów z kamieni. Uważaj na siebie.
Scrope? Who is Scrope?
Tu widzieliśmy... O właśnie. Stronę notatnika. O, czy to też nie jest ten słynny most, który wysadził e, Neville w Insygniach Śmierci? Chyba tak.
What are you up to now?
Jest tutaj.
Revelio. Accio.
Nie chcę tego. Prawie na miejscu kieruj się w stronę dyń. Niedaleko kręgu z kamieni zajrzyj do środka jednej. Może zdołasz pomóc biednemu zgrzytkowi o złamanym sercu.
Pumpkins. Ah, I think I know just the place.
Dynie, dynie, dynie. No to tam jest. A czy to nie jest czasem chatka Hagrida? Moi drodzy? No chyba tak. No on miał tutaj takie dynie, nie? Miał takie dynie i tutaj miał tego hipogryfa. No, coś jakoś tak. Coś jakoś tak. Ale o Hagridzie raczej śladu tutaj nie ma. No tak z ciekawości. Czy coś tutaj jest? A co to jest? Jest, ej, patrzcie! Ale jaja. To jest pomnik tego hipogryfa. Kurde, no. No tak jak mówiłem, czasami nawet w-, warto gdzieś tam popatrzeć sobie. Tu nic ciekawego. E, bo są właśnie jakieś takie, bym powiedział, easter eggi, o których warto wspomnieć. Dobra, e, przeszukaj dyń.
Revelio.
Revelio.
Tam jest. Twoje młode slytherińskie serce pewnie już mocniej bije z ciekawości. Spotkaj się ze zgrzytkiem przy brzegu nieopodal zniszczonych doków.
Down to the water's edge.
Zniszczone doki, tak?
This had better not be a trick.
Op. A to chyba jest tam, gdzie byliśmy wtedy. Co próbowaliśmy coś zrobić. O matko bosko. Czekajcie. Nie wiem, czy nam się to przyda, ale wolę to mieć. No dobra, jesteśmy.
Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster.
Dyrektorowi od lat jest urodziny Blacków.
Been in the back.
No jasne, że tak.
Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure.
What's this all about?
Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one.
No oczywiście.
Happy to help.
Scrope is great. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts. Before she died, she spoke with passion of pages. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries.
I'm sorry to hear that.
Scrope believes that a treasured black Apollonia forbade Scrope. Scrope would not dare ask.
Dobra.
It seems that...
Pójdziemy i zerkniemy na ten pierścień.
Scrope is relieved. Take this. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages.
Sprawdź grotę.
And the ring.
Dobra. Tylko jak my się tam przedostaniemy? Nie wiem, czy nie trzeba będzie popłynąć. O kurde! Nie zauważyłem go. O kurde, o kurde.
Levioso! Protego! Stupefy! Incendio! Expelliarmus! Levioso! Incendio!
Mocny jest, no.
Expelliarmus! Protego! Stupefy!
Dobra, ale przynajmniej wbiliśmy sobie poziom. Ej, ale kurde, tu ich jest więcej. Nieźle.
Expelliarmus! Incendio!
Expelliarmus. Incendio.
No, nie wygląda to dobrze, moi drodzy.
Expelliarmus. Incendio. Exprotego. Stupefy. Expelliarmus. Incendio.
Ale dajemy radę.
Accio. Expelliarmus. Incendio. Expelliarmus. Inc- Expelliarmus. Protego. Stupefy.
O, dobra, udało się. Weźmy tam jeszcze od niego. Język Błotoryja. Nie wiem, czy nam się to przyda, ale być może przyszłościowo. Jak najbardziej. Przynajmniej wbiliśmy sobie trochę punktów doświadczenia, ale no kurde, to ten zgrzytek mógł nas przynajmniej ostrzec, że tam są jakieś kurde złotoryje. Czy tam błotoryje. <laughs> Złotoryje. No i co my tutaj mamy?
Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes.
Sekretne przejście, które reaguje na tosta. Tu jest jakaś mapa. To jest Expelliarmus Abolumus. Świeczki. I most.
Hmm, a map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now.
Dziennik Apolonii Black.
Could it be? A visitor?
No coś... Coś ala prawie bez głowy nikt, tylko ten jest typowo bez głowy.
<laughs> Ah. The name's Richard. How in the world did you find...
A house elf named Scrope.
Ah. Sorry to say I sold the... Can't say I blame him. I thought a secret map I pilfered from Peeves. What would I want with yellow...
I'd like to have those papers.
They're not here. I thought if Apollo... So, I followed the map to what I can only describe. Here's an idea. Why don't you meet me at the...
I suppose if that's...
No kurde.
I'm sure the pages are... If you don't mind...
O kurde. Dobra, no to nieźle, no to jak my mamy iść do zakazanego, zakazanego lasu, no to to raczej chyba nie jest to temat na ten odcinek, przyznam szczerze, no bo zanim my tam dojdziemy, tam jest kawałek w sumie, bo to jest tam w kierunku jakby do Hogsmeade. No nic, dobra, wróćmy do tego zgrzytka, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tam jeszcze jest kwestia tych świeczek. Tam widziałem, że my odblokowaliśmy wtedy jakąś taką misję poboczną choćby. Czemu ja tu nie mogę wejść? Dobra. Um, ale no to tak jak mówię, to sobie zostawimy na przyszłe odcinki. Tak już niedługo będziemy kończyć, ale na ten moment wróćmy do zgrzytka.
Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to end. I met a ghost there.
Phew, that boy was never good.
I'm sorry to say that Jack...
Sad news indeed. Scrope shall... Well, Scrope takes some consolation.
I did.
No dobra, no ale co z tą stroną? To nie mamy tej strony, tak? Jak rozumiem. No bo jak? Hmm. Dobra, jak tutaj to wygląda? Duch naszej miłości, no właśnie to jest to. Yy, I to jest de facto taka misja, nie wiem, to jest poboczna misja? No to jest poboczna misja. No ale no gdzieś tutaj to jest. Mapa przedstawia las, most i świeczki. Trzymam ją w torbie na wszelki wypadek. Użyj mapy z lewitującymi świeczkami, by znaleźć skarb. Dobra, no nic, zajmiemy się tym w przyszłym odcinku, moi drodzy. Ja na ten moment bardzo chciałbym wam podziękować za oglądanie tego odcinka i jeżeli on wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz w ramach sugestii jest mile widziany i do następnego.